Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Sztuką nie jest kochać tych, którzy kochają nas. A wielki wyczyn to nie taki, w którym odwzajemniamy czyjś szacunek. To jest prawda oczywista, o której wszyscy wiemy. I niektórzy ludzie próbują wyjść poza ten schemat i okazywać miłość, pomimo tego, że tej miłości nigdy z powrotem nie otrzymają. Wychodzą poza schemat robienia, jak ty mi robisz, tak i ja tobie robię. I to nazywamy Bożą miłością. I wszyscy dobrze znamy to, że jeśli kochasz Boga, to służ ludziom, do których On cię powołuje. Jednak tak żyjąc na świecie, widząc zło, jakie często nas otacza, widząc ludzi, którzy nie do końca żyją z Bożą wolą, albo zło, które trafia w kogoś twojego bliskiego, ktoś czyni niesprawiedliwość wobec kogoś, na komu tobie zależy, albo bezpośrednio to zło celuje w ciebie. Wtedy możemy sobie zadać pytanie, czy aby na pewno? Czy aby na pewno Bóg chce się zlitować nad tym człowiekiem? Czy aby na pewno Bóg kocha dalej tego grzesznika, który tak wiele złego zrobił? I z tym, i z tym pytaniem, kto może być uznany przez Boga, musiałem się zmierzyć. Nazywam się Jonasz i jestem prorokiem. Żyłem dwa i pół tysiąca lat temu w Izraelu. I chciałbym wam przedstawić Księgę Jonasza właśnie ze swojej perspektywy. Z tego, jak wtedy to widziałem. Otóż to, co powinniście wiedzieć o mnie, to to, że jestem, byłem Izraelitą. Byłem Izraelitą, mieszkałem w Gat, w takiej miejscowości i jako człowiek, jako małe dziecko byłem wychowywany w tym, że Izrael, czyli moje państwo, to naród wybrany. Naród szczególnie błogosławiony przez Boga. Naród, który jedyny jest przy Bogu. I to mi często powtarzano. W pewnym momencie życia musiałem się zmierzyć właśnie z pytaniem, kto? Kto jest tym, który jest uznany przez Boga? Przemówił do mnie Bóg. Bóg powiedział, idź do wielkiego miasta Niniwa i mów do nich. Mów do nich o mnie. Ale wiecie co? Ja bardzo nie chciałem iść do tego miasta. Ja bardzo nie lubiałem mieszkańców Niniwy, więc postanowiłem, że ucieknę.
I z Gat, z mojej miejscowości, było bardzo blisko do takiej e, miejscowości przy morzu Jaffa. Więc postanowiłem tam pobiec jak najszybciej. E, Wyciągnąłem, jakie miałem pieniądze w portfelu i zapłaciłem za bilet na statek. I odpłynąłem. Jak najdalej. Kupiłem bilet do Tarszysz. To jest takie miasto, które jest oddalone od Niniwy cztery tysiące kilometrów. cztery tysiące dwieście kilometrów. Myślałem, że to wystarczy. Że jak już się tak daleko oddalę od tego miasta, że to już będzie moment, w którym Bóg nie będzie mi kazał tam ponownie wracać, ponownie iść. Natomiast jakoś się tak wydarzyło, że Bóg, mu się to nie spodobało i zesłał potężną wichurę na morze, w którym płynęliśmy. I mój statek dryfował za, coraz mocniej, coraz mocniej. A wiecie co? Mi już było potem wszystko jedno. Ja tak bardzo nie chciałem tam iść, że już było mi wszystko jedno, żeby przepraszać Boga, powiedzieć Mu, że tam pójdę. I mówię, jak umrę, to umrę. I poszedłem spać. Statek dryfował, był bardzo blisko zatonięcia i ja spałem. Ludzie przyszli i mnie obudzili. I wiecie, jako prorok Pana zostałem zapytany, co zrobić, żeby Bóg postanowił i oszczędził ten statek. Więc powiedziałem im w najlepszy możliwy sposób: wyrzućcie mnie z łodzi. I zostałem wyrzucony z łodzi. Wichura ustała, statek uratowany. Jednak ja dryfowałem sam po morzu i nie miałem najmniejszej szansy na to, żeby przeżyć. I to wydarzenie, które się teraz wyda, które się wtedy wydarzyło, jest takim wydarzeniem, które sprawia, że ta historia jest bardziej opowiadana na szkółkach dla dzieci, aniżeli na nauczaniach dla dorosłych. Ponieważ tylko dziecko jest w stanie sobie wyobrazić, że dryfowałem na morzu i nagle wielka ryba przypłynęła i mnie zjadła. I w taki sposób Bóg mnie uratował. Ja byłem we wnętrzu tej ryby trzy dni i trzy noce. I tam było e, nieprzyjemnie. Tam było ciemno, soki trawienne mnie raniły. Aż w końcu się złamałem. I wołałem do Boga. Przepraszałem Boga za to, że nie chciałem iść do Niniwy. I modliłem się psalmami. Aż w końcu Bóg postanowił rozkazać rybie, żeby mnie wypluła. Jakoś się tak obudziłem na wyspie. Jeszcze cały brudny, zmęczony, niewyspany. I wtedy usłyszałem ponownie głos Boga, który mówił: idź do Niniwy i mów do nich.
Więc już nie mając wyjścia, postanowiłem, że dobra, pójdę tam i będę mówił do Niniwy. I gdy poszedłem do Niniwy, to było coś takiego, tak jakbym poszedł do, do takiego troszeczkę mniejszego miasta niż Bielsko-Biała. I wyszedłem na rynek i wołam do nich: jeszcze czterdzieści dni i Niniwa zostanie zburzona. To tak jakbym wyszedł do takiego troszeczkę mniejszego miasta niż Bielsko-Biała i krzyknął: jeszcze czterdzieści dni i Bielsko-Biała zostanie zniszczona. Nawróćcie się do Boga. I tak brzmiało moje posłanie. I chodziłem i mówiłem o tym ludziom. I może większość osób pomyślałaby sobie, że co za dziwak, co on gada. Niniwa to było miasto, które nie słyszało nigdy o Bogu. Słyszało jedynie, że jakiś tam Izrael czci Boga. Ale jakoś tak zauważyłem jedną osobę, która została dotknięta. Jakoś zaczęła myśleć nad tym, co mówię. I ona powiedziała to jakoś kolejnej osobie i kolejnej, i kolejnej. I ta wieść się jakoś rozeszła. I oni jakoś tak zaczęli się tym przejmować, co ja mówię. Aż ta informacja na samym końcu doszła do króla Niniwy. I król Niniwy faktycznie żałował tego, co robił. Żałował swoich grzechów. I on był w tym tak bardzo gorliwy, że ogłosił post. Zabronił wszystkim w tym mieście jeść. Dodatkowo zmienił swoje szaty, zmienił swoje ubrania na ubrania pokutne. I kazał wszystkim zrobić to samo w całym mieście. Nawet zabronił jeść zwierzętom w tym mieście. Tak bardzo był w tym gorliwy. I wydawać by się mogło, że historia powinna się w tym miejscu skończyć. Powinienem się z nimi cieszyć i świętować to, że zostali wybawieni i uratowani przez Boga. Ale wiecie co? Mi się to bardzo nie podobało, bo ja ich bardzo nie lubiałem. Oni byli wrogami Izraela, a ja uważałem, że moje posłanie powinno być skierowane do Izraela i powinienem służyć w Izraelu, w moim państwie. A Bóg wysłał mnie do Niniwy i jeszcze im wybaczył. Wiecie, ja rozmawiałem zawsze z Bogiem szczerze, ponieważ Bóg chciał, żebym zawsze z Nim szczerze rozmawiał. Ja powiedziałem Mu, co myślę. I modliłem się tymi słowami. Ach, Panie, czy nie to miałem na myśli, gdy byłem jeszcze w mojej ojczyźnie? Dlatego pierwszym razem uciekałem do Tarszysz. Wiedziałem bowiem, że Ty jesteś Bogiem łaskawym i miłosiernym, cierpliwym i pełnym łaski, który żałuje nieszczęścia. Otóż teraz, Panie, zabierz moją duszę, bo lepiej mi umrzeć, aniżeli żyć.
I wiecie, to jest prawdopodobnie jedyna historia w twoim życiu, jaką słyszysz, że kaznodzieja po swoim kazaniu jest smutny, że one trafiło do ludzi. To tak jakby tutaj do was na środek przyszedł pastor i powiedział kazanie o przebaczeniu. I tydzień później by przyszła do niego jakaś kobieta i mówi: słuchaj pastorze, bardzo mnie dotknęło twoje kazanie. To kazanie sprawiło, że postanowiłam przebaczyć mojemu mężowi i na nowo jesteśmy małżeństwem. Jesteśmy bardzo szczęśliwi. Dziękuję ci za to. A pastor jakby się zachował tak jak ja, Jonasz, powiedziałby do Boga: ach Panie, przecież ja jej nie lubię. Ja nie chcę, ja nie chciałem, żebyś ty ją dotknął i żeby się zmieniła, żebyś ty jej wybaczył. A wiecie co, ja byłem tak bardzo zły, ponieważ oni zrobili tak wiele złego. I ja uważałem, że Bóg nie powinien im wybaczać. W mojej opinii Bóg nie powinien być dla nich łaskawy, tylko spuścić z nieba ogień siarki i ich wszystkich zniszczyć. W mojej opinii oni na to zasługiwali. Jednak ta cała sytuacja, gdy tak nad nią myślałem, że Bóg mnie wrócił z Tarszysz, że kazał mi iść do Niniwy. Ta cała sytuacja pokazała mi, że moim problemem nie jest Niniwa, a moim problemem jest Bóg, który kochał tą Niniwę, który żałował ich zniszczenia. I Bóg przez tą całą historię, gdy kazał mi iść, jemu zależało na tym, że, mm, żebym nauczył się tego, aby ich nie osądzać i aby to zostawić Jemu. I żeby tak naprawdę jedno zdanie zostało w mojej głowie, że mam pozwolić Bogu na to, aby On decydował, nad kim się zlituje, a nad kim nie. Ale zaraz w mojej głowie pojawiło się kolejne pytanie. Czy w takim razie Bóg będzie tolerował zło? Czy w takim razie Bóg toleruje zło? I poszedłem na górę, wyszedłem z miasta i poszedłem na wschód. Wszedłem na górę i patrzyłem na mieszkańców Niniwy, którzy za bardzo nic o Bogu nie wiedzieli, ale się do Niego modlili, wołali do Niego. I miałem przed oczami tych ludzi, gdy do nich mówiłem. I wiecie, ci ludzie, oni byli bestiami. Gdy oni walczyli ze swoimi wrogami, podbijali jakieś miasto, to oni brali ludzi w niewolę. Oni nie wybijali całego miasta, tylko brali ludzi w niewolę i wydłubywali ludziom oczy, obcinali uszy, obcinali ręce, a wszystko po to, żeby upokorzyć swojego wroga i wzbudzić strach w kolejnych przeciwnikach. Wszystko po to, żeby zniszczyć jak najbardziej pewność siebie u innych przeciwników. I ludzie umierali bardzo, bardzo długo przez te, przez tych Niniwejczyków. A Bóg im przebaczył. Bo kto z nas, gdy patrzy na niesprawiedliwość na tym świecie, to nie grzmi. Grzmiałem, bo była tak wielka niesprawiedliwość. A ty, czy słyszysz o tym, że jakaś mała dziewczynka, jakieś dziecko jest gwałcone? Czy, czy w tobie nie grzmi? Czy nie jesteś wściekły z tego powodu? Czy jak słyszysz, jak ktoś jest biedny i, i ten, kto jest, mu, kto jest bogaty, jeszcze przychodzi i okrada tego, tego biedaka ze wszystkiego, co on ma. Czy wtedy nie jesteś wściekły na, na zło? I tak właśnie było ze mną. Ja byłem tak bardzo wściekły i tak naprawdę posłanie Boga e, mnie zdenerwowało, bo wiedziałem, że Bóg im wybaczy. Ale jeżeli jesteś zły, to bardzo dobrze. Bóg nie miał o to pretensji, że byłem zły. Ale gdy tak patrzyłem na to miasto, to widziałem, że e, widziałem, że Bóg, Bóg im wybaczył dlatego, że ich kocha, ale posłał mnie po to, aby zniszczyć ten grzech. Ponieważ Bóg nie znosi grzechu, ale On kocha skruszonego grzesznika. Kocha tego, który postanowi do Niego przyjść i się upamiętać. I w taki sposób walczyłem z Bogiem, ponieważ ja uważałem, że ich grzech już poszedł za daleko. Ale Bóg uważał inaczej. I kazał mi zaakceptować fakt, że On kocha tych, którzy nie warci są kochania. I kazał mi iść i mówić do nich, że są kochani, że Bóg im przebacza. Ale mi się to nie podobało. I siedziałem. Siedziałem na tej górze i liczyłem tak, że jednak Bóg zmieni zdanie i ześle na nich ogień siarki i ich zniszczy. Że jednak Bóg przemyśli swoją sprawę i, i zobaczy, jak dużo oni złego zrobili w życiu. Ich zniszczy. Ale e, tak nie było. I czekałem, a przyszedł inny ogień z nieba, słońce, tak bardzo mnie prażyło, e, że było mi niedobrze. Wiecie, ja byłem w tej rybie trzy dni i trzy noce i, i tamte soki trawienne, one mnie poraniły i to dodatkowo potęgowało to, że, że było mi bardzo nieprzyjemnie. I to słońce bardzo mnie prażyło i było tak ciepło. Ale nagle Jakiś krzak tam zauważyłem. Jakiś duży krzak i mogłem się tam schować. I schowałem się pod tym krzakiem i wypoczywałem. I to mi się podobało, bo w końcu Bóg zrobił coś dla mnie. I tak spędziłem sobie noc. Ale gdy rano się obudziłem, tego krzaku już nie było. Był uschnięty. Jakiś robak wysłany przez Boga jeszcze e, zjadł korzeń, zje, od spodu go podgryzł i ten krzak całkowicie uschnął. I byłem wtedy już totalnie wściekły na Boga. Totalnie zły na Boga i mówię mu takie słowa. Lepiej mi umrzeć niż żyć. Już trzeci raz w tej historii postanowiłem, że lepiej mi umrzeć niż żyć. Natomiast Bóg przemówił do mnie po raz kolejny i mówi, czy to słuszne tak się gniewać z powodu krzewu rycynowego? A, ten odpo- A ja odpowiedziałem, tak, słusznie. Słusznie jestem zagniewany i to na śmierć. Ponieważ miałeś ich zniszczyć, miałeś osądzić grzech tych ludzi, a ty im przebaczyłeś. I wtedy rzekł Bóg do mnie po raz ostatni i mówi tak. Ty żałujesz krzewu rycynowego, koło którego nie pracowałeś i którego nie wyhodowałeś. Wyrósł on w ciągu jednej nocy i w ciągu jednej nocy zginął. A ja nie miałbym żałować Niniwy, tego wielkiego miasta, w którym żyje więcej niż sto dwadzieścia tysięcy ludzi, którzy nie umieją rozróżnić między tym, co prawe, a tym, co lewe, a nadto wiele bydła. I Bóg starał się wskazać na to, że ci ludzie, oni nawet nie wiedzieli, co jest dobre, a co jest złe. Że ci ludzie byli na, e, wychowywani w tym, że to, co robią, e, tak musi być. Że ci ludzie, oni nie wiedzieli, jaka jest wola Boga. I dlatego Bóg chciał im tak bardzo przebaczyć. I Bóg tak naprawdę w tym momencie nie mówi tylko do mnie, ale Bóg mówił do nas wszystkich, do ciebie, do mnie, że możesz troszczyć się tak jak ja o ten krzak rycynowy.
Że ja mogę troszczyć się o krzak rycynowy i on będzie dla mnie ważniejszy niż człowiek, którego Bóg kocha. Że ja mogę spędzić całe życie troszcząc się o różne rzeczy, między innymi o taki krzak, który dał mi Bóg. Ale Bóg tak, że w tym wszystkim ujął, że możesz się troszczyć o rzeczy, które Bóg ci dał, o dobre rzeczy, takie jak praca, szkoła, jakieś twoje obowiązki, jacyś twoi znajomi. Ale w tym wszystkim możesz przeoczyć człowieka, którego Bóg kocha i do którego Bóg chce, żebyś poszedł. Do którego Bóg chce, żebyś jemu opowiedział o nim. I to właśnie Bóg starał mi się przekazać i tego Bóg starał się mnie nauczyć przez całą księgę, którą opisałem. Wiecie, jak się skończyła ta historia? Nie wiecie, bo tego nie napisałem w swojej księdze. Tego nie napisałem w księdze Jonasza, bo to nie było celem tej księgi. Celem tej księgi nie było to, żeby opisać mnie, ale po to, żeby opisać Boga. Boga, który lituje się nad tymi, którzy są skruszeni. Boga, który kocha ludzi, których stworzył i pragnie tego, żeby każdy się upamiętał. I wy żyjecie w czasach, ja troszeczkę innych niż ja. Ja żyłem w takich czasach, w których słyszeliśmy o tym, że Bóg ma jeszcze coś większego zrobić. Że Bóg ma jeszcze wysłać kogoś większego niż, niż inni prorocy. A wy żyjecie w czasach, w których widzicie, że taki ktoś już przyszedł. Ktoś taki już przyszedł i tak jak ja byłem w łonie ryby trzy dni i trzy noce, nie było mi tam przyjemnie. Tak i ten ktoś miał być w łonie ziemi trzy dni i trzy noce. I dlatego, że się tam znalazł, nie, to, to nie było tak, że mu było przyjemnie. Ale Bóg w tym wszystkim stara się przekazać informację o tym, że kocha ludzi, których stworzył i pragnie upamiętania każdej osoby. I przekazuje nam tutaj, przez całą księgę przekazuje to, że jeśli kochasz Boga, to służ ludziom, do których On ciebie powołuje. Amen.